<laughs>
Żebyśmy nie gubili wątku.
Wątku.
<laughs> Bo ja uważam, że my z każdym odcinkiem będziemy robić to dużo lepiej, aż dojdziemy do poziomu zawodowców. Dlatego mamy teraz kartkę z tytułem
Oczywiście, ja też, ja też, ja też w to głęboko wierzę i absolutnie nie, nie zrażam się, bo
i... Ja nie wierzę w to głęboko. Ja po prostu mam nadzieję, że tak będzie, ale głęboko w to nie wierzę. Mam cichą nadzieję. O.
masz cichą nadzieję. No to ja jakieś takie chyba bardziej mam pozytywne mimo wszystko nastawienie do życia, afirmuję. Ty masz nadzieję, a ja to wszystko już wiem.
Dobrze. Jarzynko. Dzień dobry.
Tomku, dzień dobry. Jest jak fajnie jest w słuchawkach, naprawdę.
Czemu, czemu siedzisz w czapce?
Bo ja mam taką stylówkę, mam teraz, yy, jestem...
Ale wczoraj byłaś w tej samej czapce, widziałem na zdjęciach.
Mm, tak. No bo mam tylko jedną.
Tylko jedno?
No dobra, mam więcej.
To tam się gotuje przecież.
Mam wie... Tam się gotują myśli, tam się gotuje zupa po prostu, wiesz, mądrości.
Jarzynowa myśli.
<laughs> Jarzynowa myśli. Przepiękne.
Dobrze. W dzisiejszym odcinku chciałbym się zająć takim tematem, bo często o tym rozmawiamy.
Tak.
E, e, tematem sławy, bycia sławnym, bycia rozpoznawanym. Myślę, że mamy dokładnie przeciwne doświadczenia i dokładnie przeciwne pomysły na to. I dlatego temat jest
A jednak jesteśmy w tym samym
tak.
biznesie. Hmm?
Mówisz o śpiewaniu.
Mówię o muzyce ogólnie. Jesteśmy...
No niby tak, ale ja startuję z pozycji, w której było mi dane zostać sławnym i od tego uciekłem i bardzo się cieszę z tego powodu. A, a
Aha, mówisz ogólnie... A no tak, rzeczywiście, Boże, zapomniałam, Tomku, że przecież byłeś sławny.
nie, nie byłem sławny.
Miałeś po prostu miliony.
Parę osób mnie kojarzyło i parę osób chciało sobie ze mną zdjęcie zrobić i to było miłe, ale, ale zasadniczo tak się w tym nie czułem i tak nie mam potrzeby, żeby ludzie...
No tak.
Chciałbym, żeby ludzie widzieli to, co robię, jakieś gotowe produkty, ale jakoś tak nie czuję w sobie potrzeby bycia influencerem. Nie czuję się postacią taką w pełni, w pełni pełną, w pełni pełną, żeby ludzie przychodzili i mówili, Boże, wspaniale, żeby na pudelko mnie pisali.
Pełni, pełni. Panie Tomku, Boże kochany, no po prostu dzisiejszy odcinek podcastu, <laughs> no coś niesamowitego.
Więc ja z przyjemnością z tego uciekłem.
Jest pan tak inteligentnym człowiekiem. Na przykład takie rzeczy, ale to cię czeka, wiesz o co, wiesz, wiesz o co chodzi?
Na przykład. No właśnie niekoniecznie, bo ludzie może mogą nie kojarzyć, jak ja wyglądam. Chyba że naprawdę będą szukać, to wtedy tak, ale, ale tacy powiedzmy bardziej przyziemni czy normalni słuchacze nie będą szukać, jak my wyglądamy. No i że stwierdzą, że im się podoba to, co robimy. W każdym razie No ja od tego uciekłem i bardzo się cieszę, bo bym nie umiał, bo zaraz mi się kończą pomysły, bo zaraz bym myślał, że już, już po wszystkim i przegrałem i ludzie się nie będą e, interesować, a, pozna, a poza tym e, ciśnienie miałem straszne, gdzie już wychodziłem na mieście i tak, czy on mnie kojarzy, czy on mnie nie kojarzy, a może ten tak na mnie patrzy, bo mnie kojarzy.
Mhm.
To jest straszny ciężar. A ty byś chciała być sławna.
No właśnie widzisz, no zależy, ciężar, znaczy pewnie tak, no ja jeszcze jakby nie zaznałam tego na tyle, żebym mogła powiedzieć, że to jest ciężar, ale rzeczywiście miałam kilka takich sytuacji, że ktoś mnie rozpoznał. No niestety albo istety, nie wiem, wszystko jedno. Ehm, po obejrzeniu jednego z odcinków <laughs>
Dobra, czekaj, czekaj, nie, nie.
pewnego serialu z moim udziałem.
Teraz jest pa, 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 pa.
<laughs>
E, przypis redaktora.
Przypret.
Jarzyna często występuje w serialu Ukryta Prawda.
W ogóle w serialach paradokumentalnych.
W ogóle w serialach. No właśnie.
W serialach, ale paradokumentalnych, no już dodajmy to, bo to naprawdę by było nadużycie, gdybyś zakończył na serialach.
No tak, ale to teraz to jest trochę rodzaj sławy, której nie chcesz, bo ty to traktujesz czysto zarobkowo i zasadniczo jest to przyjemny może ten proces kręcenia, ale nie do końca chcesz, żeby cię ludzie kojarzyli z tego, że jesteś w ukrytej, pra- ukrytej prawdzie.
Tak, znaczy teraz tak, aczkolwiek był moment, że było to dla mnie miłe, bo dawało mi to takie złudzenie jakiekolwiek, jakby takie poczucie, wiesz, rozpoznawalności, do którego rzeczywiście ja w jakiś sposób dążę, no bo jestem wokalistką i chciałabym być rozpoznawalna. Oczywiście nie chciałabym być znana z tego, że jestem znana, tylko znana z tego, co robię, że, że robię muzykę i ewentualnie robię to fajnie. Natomiast no, był moment, że, że imponowało mi to, że kupuję sobie, autentycznie tak było, kawę w Starbucksie i pani mówi: mój Boże, ja panią widziałam w takim jednym serialu w odcinku, to pani? Mówię, no ja, a, ale to na pewno ja? Czy to, to może się pani powie, no nie, no grała pani, tam streściła mi na przykład, wiesz, fabułę.
A ty zwłoki często grała.
Nieczęsto, raz grałam z Włoki, tylko raz.
Tylko raz?
To była najcięższa rola, paradoksalnie najcięższa rola ever.
Lina nie umie leżeć nieruchomo.
Nie umiem, nie. Znaczy umiem, ale w domu. A poza domem to tak, wiesz.
Właśnie ostatnio łapię się na tym, że mam <clears throat> ochotę dużo leżeć.
No, ja to samo.
Czy to znak e, starości? Czy oznaka smutku? Zmęczenia?
Jesteś po prostu leniem. Nie, żartuję.
Może.
Mm. <laughs> To tak jak ja, Boże.
To taki smutny.
Boże, dlatego tak dobrze się rozmawia, bo oboje mamy podobne podejście do życia.
Bo oboje, obojgu nam się nie do końca chce robić to, co musimy robić.
Nawet tego podcastu nam się nie chce.
To nie jest prawda.
Nieważne, nie żartuję. Yy.
Tylko dlaczego musimy go nagrywać w tygodniu, kiedy jestem zmęczony?
Ma, myślisz, że ja nie? Ja dzisiaj miałam ciężki dzień, opowiadałam ci o tym przed chwilą i co?
Tak.
Jestem tu.
Jarzynka, proszę państwa, nagrywała e, śpiewanie swoje.
No.
Bo w odróżnieniu od podcastu to robi dobrze. A ty też policjantkę grałaś?
Jak nagrywam, tak, jak nagrywam śpiewanie, to ktoś mi daje szansę jakby, wiesz, wykazać się talentem, a tutaj...
No dobra.
<laughs>
Ale z, z, z,
No, grałam policjantkę, no.
wejdźmy, no akurat to tam nie jest jakiś ważny wątek, tak po prostu wrzuciłem, tylko e, zastanawiam się teraz, że mówisz, że chciałabyś być rozpoznawana.
Już zapomnieliśmy o tym, dobra, no. Mhm. Tak.
Nie wiem, mam taką teorię na temat muzyków, że to jest po pierwsze bardzo trudny zawód, żeby się przebić. Możesz ewentualnie w kółko grać w tych samych trzech miejscach e, jakieś kotlety i to wtedy możesz robić regularnie. Ale jeżeli chcesz się przebić i zostać sławnym, ja uważam, że to jest sezonowa zabawa. To znaczy taki Lemon e, będzie jeszcze trochę działał. Herbut mu jest jakąś postacią interesującą, może, może śpiewać długo. Wodecki śpiewa długo, Badach śpiewa długo, ale Beata Kozidrak?
Beata Kozidrak śpiewa długo, Maryla śpiewa długo, wiesz, no niekoniecznie musi być sezonowa.
No dobrze, ale to jest dwadzieścia osób.
No tak. Niekoniecznie, ale bo wiesz, jakby mm, dostać się na szczyt paradoksalnie właśnie jest całkiem łatwo, bym powiedziała. Utrzymać się na szczycie to jest wyzwanie. I właśnie
Taki e, jak ten Fleszart się nazywał? Ten od kroplą deszczu namalujecie.
tak, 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 tak. No i, i, i dziękuję bardzo.
Wszedł, zszedł, no i potem spróbował jeszcze raz wejść i na tym się skończyło.
No i jakby nie, nie wyszło.
No i o to mi chodzi właśnie, że taka Brodka, Kaja, no to są nazwiska, które przybyszowe, które tam są i są.
Tak. I pewnie jeszcze trochę pobędą.
Jeszcze trochę pobędą. Ale właśnie, ale ile znasz zespołów, które są tam naprawdę długo i utrzymują się, jeszcze ktoś chce ich słuchać, no.
Boże! Jak my jesteśmy jednomyślni. Skaldowie.
Skaldowie, Jaco Power.
<laughs> Jago Power.
Z całym szacunkiem, ale zespół Golec już chyba też przestał specjalnie istnieć, tylko śpiewają kolendy, co, co tak.
Nie no, w święta ich rozmrażają.
A drugi zespół, no nie tego typu, ale który mi przychodzi do głowy, no Perfect zakończył działalność.
W końcu się dowiedzieli, kiedy ze sceny zejść niepokonani.
Tak.
Mm.
Eee, na przykład zespół Lady Pank, no przepraszam, to już jest takie odgrzewanie kotletów, to są świetni muzycy. To jest z kawałkiem e, dyskografki, dyskografki?
Dorobku, tak.
Dyskografii.
<laughs> Dyskografki.
Dysleksji. E, i, I spoko, tylko że kto po raz kolejny chce marchewkowe pole słuchać, no.
Co ty, w LOLku nigdy nie grałeś, <laughs> nie wiesz?
<laughs> Mnóstwo ludzi. No ale człowieku, no za coś, za coś, za coś trzeba pić ten alkohol, no. Chociaż za tantiemy pewnie już by dali radę.
Dzisiaj czytałem, e,
No zależy, jaki mają przelot. No ale dobra.
dzisiaj czytałem o Wałęsie, że ma dwanaście tysięcy emerytury i napisał, to jest za mało dla byłego prezydenta, bo jak to?
No. Matko Bosko, kochana Chrystusie Niebieski.
Na pokusy swoje czy coś tam. Że on ma po prostu, jest łakomy na więcej.
Przepraszam bardzo, jakie on ma pokusy w takim razie.
No właśnie. Przez ten płot by tylko skakał.
Mm.
Hopsa, hopsa.
<laughs> A to mały konus wariat jeden. Słuchaj, no...
Dobra, ale wracając do tematu sławy, e, bo ty byś chciała być znana ze swoich piosenek.
Tak. Ja bym chciała. Yy, no, tak.
Czy jako dobra wokalistka, chórzystka i po prostu dobra wokalistka?
Nie, tam chórzystka. No ja chcę... No, a słyszałeś o jakiejś sławnej chórzystce?
Chcesz, żeby ktoś śpiewał twoją piosenkę i płakał?
No. No Kaja jest sławną chórzystką, ale ona by...
Zalewski jest sławną, sławną chórzystką.
<laughs> No ale teraz jest Zalewskim i śpiewa swoje rzeczy, więc you know, jakby chcę być znana z tego, że śpiewam swoje rzeczy i żeby ludzie to doceniali, lubili tego słuchać. Tak, ja y, chciałabym być. S- może nie sławna, nie wiem.
Ale po co ci to?
Mm, nie wiem, ja nie jestem w stanie tego wytłumaczyć. To tak jakbyś mnie zapytał, dlaczego śpiewanie? No dlaczego nie? Dlaczego grasz na perkusji? To jest jakaś taka potrzeba wewnętrzna, którą mam i jakby nie mam potrzeby chyba tego uzasadniać. To jest gdzieś tam we mnie. Chciałabym i siema. W sensie jakby wiesz, nie mam e, takiego parcia na szkło, że, że chciałabym być e, absolutnym top of the top. Ale taki poziom nie, jakby chodzi mi chyba o taką, wiesz, medialną um, sławę, wiesz.
Chciałbyś być średnia. Okej.
Ja bym mogła być kimś, tak.
Ale chciałbyś, żeby ludzie cię kojarzyli i podchodzili i dziękowali?
Mm,
Czy po prostu chcesz mieć dużo osób na koncercie i żeby znali
tak, ja bym chciała być, ja bym chciała być chyba właśnie taką, taką, taką Nosowską albo taką którąś z Przybysz. To nie są laski.
którą bardziej? Bo, bo wiesz, blond nie je mięsa.
A ta druga je?
A swoją drogą kiedyś graliśmy koncert jako support do niej i ja nie wiedziałem, że ona jest bezmięsna i zamówiłem kubełek K F C i zostawiłem w garderobie.
O matko boska.
Ja myślę, że ona tam rozniosła wszystkich, jak to zobaczy. No.
Aż tak?
Tak było.
Nie.
Cały kubełek K F C.
A to mieliście wspólną garderobę?
A, z Natalką.
Wow. Super, fajnie. Jest to na pewno ciekawe doświadczenie. Wkur- y- zdenerwować Natalię Przybysz. Jest to jakiś wpis w C V. <laughs>
Machałem Przybyszowej kurczakiem przed nosem.
<laughs> Obrzygała mnie od stóp do głów. Było super. Drogi pamiętniku, pozdrawiam, Tomasz.
Teraz udaje, że mnie nie poznaje, wiesz. Widziałam je z dobrą minutę, więc niech nie udaje.
Albo... No właśnie, do cholery jasnej już to... Ale wiesz, co to jest? Widzisz, to ja już nie chcę być nią, bo to jest tak, bo to już jest, że sława uderza do głowy.
To jest pycha. Tak, ona już uważa, że jest lepsza.
To już jest sodówka. Ona już uważa, że jest lepsza, że jest na innym poziomie i po prostu, wiesz, ludzi traktuje z góry.
Bo ona nazywa się niebo i ma wszystko, co trzeba. Ja, i to nie jestem ja.
Tak. Jest jeszcze, jest jeszcze dzieckiem malarzy.
To też, kurde, połączenie, co?
No. Nie wiem, czy żałować, czy gratulować. No nieważne, w każdym razie... Mm, co?
Ta?
Co?
I Jaguara chcę jeszcze, też miała taki utwór.
No. Kto?
Dlaczego mi nie kupisz Jaguara X J F? Coś takiego.
Kto? Nie, nie.
Przybyszowa ma taki utwór.
Ta?
Na tej samej płycie, co Dzieci Malarze chyba.
A, a bo ja jej nie słuchałam tej płyty. Czy to, czy to, czy to grzech jest?
Jej, jej nie słuchałam tej płyty? Nie, dobrze. Ja ostatnio w ogóle łapię się na tym, że ja znam e, wielu artystów pojedyncze piosenki, ale żadnej płyty. W ogóle koncepcja nagrywania płyt chyba tak trochę już siadła. Teraz się single nagrywa.
No. No właśnie. I, i dlatego jak ludzie pytają się mnie, kiedy płyta, kiedy płyta?
No to
No byś już coś wydała.
spierdalaj.
<laughs> No, dokładnie. Pocałuj mnie w dupę. Daj mi pieniądze, to zrobię płytę.
Co ty myślisz, że to się tak już?
Tak.
Że se pójdę i se nagram? Kto za to zapłaci?
Mm. Tak. Oddajcie mi pieniądze za las najpierw.
No więc właśnie pytanie moje o tą sławę jest, nie, nie bierze się znikąd, gdyż chciałem ci zaproponować kontrakt płytowy.
Ty? Mi?
Tak. Masz do wykorzystania równiutko siedemset złotych. E, nie, Sława pytam dlatego, że na przykład czytałem kiedyś biografię Phila Collinsa, który jest znany na cały świat.
A kto to? <laughs> Żartowałam.
I can feel it calling in the air tonight.
O jest, a.
Tu, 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 tu.
O, a tak, to sławne przejście, no.
Ten właśnie człowiek. I ten człowiek e, na przykład miał problem alkoholowy i na przykład on miał, no niby rację, ale e, opowiadał w którymś wywiadzie, że miał trzy żony, z każdą miał inne dziecko i tak w końcu stwierdził, że to musi być coś z nim nie tak, a nie znowu z tymi żonami, bo on ciągle zwalał na nie.
Kto go nie ma?
W każdym razie on miał taką potrzebę, żeby wszędzie się pokazać, wszędzie, żeby być najlepszym i żeby wszyscy go kochali. A jak do tego doszedł, się okazało, że to nie daje mu przyjemności wcale i poszedł w alkoholizm. Dlatego ja, ja od razu idę w pieniądze. Ja chcę być po prostu bogaty, ale niesławny.
Mhm. Okej.
Dajcie mi pieniądze i generalnie uważam, że tam, gdzie są ludzie, tam jest problem, a pieniądze same w sobie nigdy mi nie przeszkadzały.
Więc, a ty wolisz być sławna?
No ale chcę mieć pieniądze też, no jakby ja to nie, o Jezu, no co ty myślisz, że ja chcę być sławna tak po prostu?
Aha, to ty chcesz... Tak.
Tak dla, dla, dla samej rozpoznawalności? No w życiu. Ja chcę, żeby za tym szły jakieś pieniądze. Oczywiście to nie jest jakieś takie poważniejsze, no nie, że bardzo poważne.
Jakieś poważne pieniądze.
Naprawdę nie mam, nie mam parcia na to, żeby być bardzo sławna i bardzo bogata. Ja chcę żyć na poziomie.
Teraz mi się...
C.
Którym? Człowiek na poziomie musi się trzymać w pionie, jest takie.
A, il, a, a, a ile jest poziomów? To ja ci powiem, który chcę osiągnąć.
Tak. Na piątym poziomie yy, masz dodatkowy, dodatkową kanapkę.
Na szóstym mieszka Tomasz Zachara.
Ostatnio gadałem o tym, no kurde, znowu, z moją dziewczyną, że, że jak się gra w Wiedźmina yy, i na przykład walczysz z jakimiś stworami i braknie ci już życia i umierasz, to możesz na przykład zjeść kanapkę z kurczakiem <laughs> i znowu jesteś jak nowy.
<laughs> Przepraszamy. Naprawdę?
Tak, w życiu też to tak trochę działa. Jak już masz dosyć świata, wystarczy usiąść, zjeść, zjeść chipsiki i już.
Tak? Jak, jak już umrzesz, to możesz zjeść kanapkę z kurczakiem i, i zmartwychwstajesz.
To w ogóle nie na temat.
Super. Nie próbowałam, ale nie, nie chcę.
Tak. Ale coś chciałem... Taki dobry wątek miałem. Pamiętam, że był świetny.
No i wiesz, i po co ty takie dygresje robisz potem?
Czekaj, po, poczekaj.
Właśnie takie głupoty wychodzą.
Nie mów co nic, y, trzy sekundy. A, ty mówiłaś, że sławna i jakieś pieniądze.
Że pieniądze, no o pieniądzach ogólnie było. Yy, wiesz co, to ja, pocio- ja pociągnę, a ty, <laughs> a ty się zastanów.
Wiem, przypomniałem. Nie, poczekaj. Po prostu mi się przypomniało, mam takiego kolegę, który...
No.
Czekaj, muszę to troszkę zjechać, bo jak się śmiejemy, to nam wychodzi poza granicę. Mam takiego kolegę, który mi kiedyś opowiadał, że mieliśmy takie ćwiczenie na próbie zespołu i on miał na imię, na imię, dobra, nie powiem, ksywę miał Barcin. I Barcina zapytaliśmy, co by zrobił, gdyby zarabiał jakieś takie poważne pieniądze w życiu, wiesz, jakąś taką dwucyfrówkę.
Mhm.
<laughs> Jak się tak rozmarzył na szybko, tak pomyślał, mówi, to ja bym chyba kebab dwa razy dziennie jadł. <laughs>
<laughs>
I ja to tak szanuję. To są, wiesz, jakbym miała trzydzieści złotych, to bym zakupiła klapki
Ty, klapki i pół litra bym se kupiła, o.
i se usiadła elegancko przy drinku.
<laughs> No.
To jest życie.
Bo właśnie, bo to bogactwo i ten luksus to jest takie bardzo względne, wiesz, no każdy to jakoś tam weryfikuje podług swoich zapotrzebowań.
Ale właśnie, czy ta sława to nie jest takie wymysł ludzi lepiej sytuowanych?
Wymysł szatana.
Kurwy i szatana.
Co?
Bo ten, bo dlatego pytam dlatego, że na przykład rozmawialiśmy przed rozpoczęciem podcastu, że nas męczy na przykład siedzenie, nic nie robienie i bo my musimy coś, my musimy coś.
<laughs> Jak to? Nie.
I ta sława to może właśnie jest takie,
Kto tak powiedział? Tak powiedziałam? Ja żartuję. No.
że ta sława to jest taki ultimate e, e, goal i tak dalej, że jak tam dojdziemy, jak będziemy sławni, to wtedy.
Hmm.
A ja myślę, że wtedy nic właśnie. Bo tak, no nie powiem, że byłem sławny, bo nie byłem sławny i nie będę sławny i nie chcę być sławny.
Mm.
A to też na przykład, yy, a to potem. E, ale z tą sławą tak oglądałem tych takich sławnych z tego, że są sławni, a nie za swoją twórczość, za coś ciekawego, kreatywnego. I ja bym nie chciał być tam, gdzie oni. Jak ktoś podejdzie i powie, że robimy dobry podcast albo fajnie gramy, to spoko.
Wiesz co? Mhm. Mhm.
Ale tak generalnie sława dla sławy to mnie nie interesuje.
Wiesz, czego ja się boję? Mm.
Powiedz, czego się boisz? Czekaj.
Właśnie w związku z tą...
Jarzyna, tak. Czego się boisz?
Ja się boję <clears throat> w tej, w tej całej sławie, no bo generalnie wiemy, że najfajniejsze, najfajniejsza jest ta pogoń za króliczkiem, bo jakby masz, jakby wiesz, że dążysz do tego celu i jakby jesteś w tym trybie docierania do czegoś, a jak już do tego dotrzesz, osiągasz ten swój cel, jakby jesteś w tym, co, o czym marzyłeś i, i, i jakby docierasz do jakiegoś tam punktu i przychodzi taka, taki moment, no bo dobra, jest ten moment kulminacyjny, jesteś sławny, ludzie cię rozpoznają, zaczepiają na ulicy, grasz dużo, e, proszą cię o autografy, wspólne zdjęcia i tak dalej. To wszystko jest być może, być może miłe.
Grasz dużo, że aktor albo piosenkarka.
Tak.
No.
Być może jest to miłe. E, no i za chwilę przychodzi ten spadek, no bo jakby nic nie trwa wiecz- wietrznie. Nic nie trwa wietrznie.
Wietrznie nic nie trwa.
No i po tym <laughs> jakby momencie kulminacyjnym przychodzi ten spadek, kiedy ludzie jakby przestają zabiegać o ciebie, przestają może w takim stopniu, wiesz, cię podziwiać i jakby co wtedy, nie? Jak sobie z tym poradzić? Tego się trochę boję, że, że, że jakby przyzwyczai się do...
No tak, ale to mówimy...
Znaczy przyzwyczai, Boże, no, znaczy przyz... no mówię tak, jakby mnie to czekało i jakby to było pewne. Nie wiem, co mnie, jakby to było nieuniknione, dokładnie.
To było nieuniknione.
No ale jakby to, zakładając, że miałoby tak być kiedyś, no to boję się tego właśnie, że jakby nie udźwignę nie tej sławy, tylko tego, że za chwilę mogę spaść o parę stopni.
W sensie zmarznąć.
Rozumiesz? Z, tak, zmarznąć i już mi nie będzie tak ciepełko w, blasku, w blasku fleszy, tylko będzie mi zimno.
No więc właśnie to jest moja rozkmina w związku ze sławą. Eee, znaczy w zasadzie są dwie rozkminy. Po pierwsze, czemu byśmy chcieli tam dojść, a potem, że, że stamtąd łatwo jest spaść, dlatego ten przykład z muzykami, artystami, którzy raczej tam długo nie pobyli. No od cholery jest takich aktorów w stylu Przemysław Cypriański, czy jakieś tam inne, te wszystkie ten, to ci ludzie no nie, długo tam nie posiedzą.
Ojej, no tak, tak, tak.
Albo będą grali takie właśnie ekwiwalenty
Ten chyba za, za koś, za, nie za kościel, za kościel?
After Church?
After Church, ten z tego Tylko mnie kochaj.
Tak. No za kościelny był.
Jak on się nazywa?
Tak, z Ciacho też on był.
Cia, o Jezus, ten też. O.
No więc to są ludzie, którzy gdzieś tam się przemazali przez ten ekran, no i zniknęli. Ja myślę, że oni cierpią z tego powodu.
No.
To nie jest łatwe. Anyway.
Zależy, no. Ten zakościelny czy ten drugi z Tylko mnie kochaj. On chyba sobie całkiem dobrze radzi. Z tego, co słyszałam, no ale czy tęskni za tym?
My na pewno za nim nie tęsknimy.
Ja? Absolutnie. Nie znam człowieka.
Nie wiem, jak wygląda.
Teraz nie wiem, jak wygląda. Może już jest brzydki, gruby, łysy. Co mi nie przeszkadza ogólnie, ale
Może teraz już wygląda jak, jak po prostu kościelny.
jak kościelny.
A to co, yy, uważasz, że... Yy, znaczy, czy tobie trzeba na święta życzyć, żebyś została sławna? Czy niech to, jak to się wydarzy niechcący, to będziesz zachwycona, ale nie będziesz całego życia poświęcać na to?
Mm, znaczy nie, bym nie chciała tego właśnie w ten sposób formułować, że życzę ci, żebyś była sławna, tylko życzę ci, żeby twoja płyta odniosła sukces.
A kiedy płytę nagrasz?
Już nagrałam, tylko jej jeszcze nie wydałam.
Dlaczego?
Bo? Nie. No bo,
Bo nie chcesz być sławna od razu.
bo nie chcę być sławna od razu. Chcę na razie tak troszeczkę, wiesz, wystawić łydkę, schować i niech ludzie proszą o więcej. <laughs> Zagrałam koncert, ludzie przyszli, było trzydzieści osób i na razie tylko to był prywatny koncert.
Było trzydzieści osób i na razie tylko oni wiedzą.
Nie, nieprawda, było dużo osób. Powiedz, że było dużo osób. Byłeś.
A lubisz, jak ktoś pod sceną robi?
No, to jest fajne.
Mhm.
Dlatego wiesz, gdzie lubię grać?
W lolku.
No!
Tak. Często tam gramy.
Tak. Co robisz w sobotę?
W to?
No.
Ale masz skład.
Chcesz zagrać lolka?
Czy pytasz na serio?
<laughs> Pytam na serio. <laughs> Naprawdę!
Jaka tam jest stawka?
No nie, nie powiem tego, powiem ci, daj markiera.
Mało.
Srało, grasz czy nie do cholery jasnej.
Namówiła.
Dobra!
Będę sławny.
Będę! No i fajnie.